Wizyta czterdziestego piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych w Polsce stała się faktem. Co odwróciło sytuację sprzed roku, kiedy wydawało się, że kandydat na prezydenta, jeżeli zostanie nim wybrany, to odwróci się od NATO, osłabi NATO, właściwie nie będzie przywiązywał wagi do obecności wojsk amerykańskich w Polsce i w środkowej Europie. Co sprawiło, albo kto sprawił, że dzisiaj prezydent Trump jest jednym z największych zwolenników współpracy z Polską, współpracy wojskowej z NATO, gwarancji NATO oraz będzie obecny, albo już jest obecny na inauguracji przymierza, najważniejszego chyba przymierza współczesnego państw Śródmorza, że jest w Polsce przed spotkaniem na szczycie państw europejskich. Kto to sprawił? Sprawili to ludzie, yy, sprawiła to Polonia amerykańska, ale osobą, która doprowadziła do tego, zorganizowała te setki ludzi, przeprowadziła tą pracę, jest znana osoba w Polonii amerykańskiej, pani doktor Świątkowska, Łucja Świątkowska-Kanon. Śmiem twierdzić, że być może bez jej zaangażowania i bez jej aktywnej pracy w zorganizowaniu tego komitetu oraz w bezpośrednim doradzaniu otoczeniu prezydenta Trumpa w sprawach polskich, w sprawach politycznych, być może kto inny zasiadałby dzisiaj w owalnym gabinecie w Białym Domu. Zapraszam Państwa do bliższego poznania z tą osobą.
Polonia amerykańska tradycjonalnie głosuje na Partię Demokratyczną, ale teraz mamy zmiany, po pierwsze pokoleniowe głównie, ale również zmiany wartości. I w coraz większym zakresie Polonia amerykańska zaczyna głosować właśnie na Partię Republikańską. I właśnie te wybory prezydenckie w zeszłym roku, jakby powiem, przyspieszyły cały ten proces. W przemówieniu Billa Clintona w zeszłym, w zeszłym roku w maju, kiedy on przemawiał dla swojej żony Hillary Clinton, która oczywiście była kandydatką Partii Demokratycznej, to jego przemówienie było uważane za wielką obrazę i zniewagę dla, dla Polaków i to było po prostu jakieś takie przekręcenie ideologiczne, <laughs> powiedziałabym, że rzędu George'a Orwella. Co on dokładnie powiedział?
Poland and Hungary, two countries that would not be free But for the United States in the long Cold War have now decided this democracy is too much trouble. They want Putin-like leadership. Just give me an authoritarian dictatorship and keep the foreigners out. Sound familiar?
On powiedział, i tutaj mam quote, że Polska i Węgry to, to są kraje, które nie byłyby wolne, gdyby nie Stany Zjednoczone i długa zimna wojna. I teraz, kiedy one mają demokrację, to uważają, że ona jest za dużym kłopotem. Oni wolą e, przywództwo Putina. Chcą mieć przywództwo autorytarne i tylko chcą wyrzucić obcokrajowców za granicę. Nie muszę odpowiadać na to, wszyscy tutaj znamy odpowiedź na te jego pytania, ale chciałam powiedzieć, że było to interpretowane jako atak polityczny na Polskę i na Polonię. I oczywiście mówię, że to był taki przekręt ideologiczny. To zaczęło symbolizować nastawienie Partii Demokratycznej w stosunku do Polaków i do Polonii. I po prostu to było takim odrzuceniem przez Polonię Partii Demokratycznej. I ona w, w coraz większym stopniu zwróciła się w stronę partii właśnie republikańskiej. Każdy może zorganizować jakiś komitet poparcia prezydenta Trumpa, czy w ogóle jakiegoś kandydata, ale myśmy byli oficjalną częścią kampanii Trumpa i byliśmy, byliśmy częścią jego sztabu wyborczego. Byliśmy oficjalnie ogłoszeni jako komitet doradczy dwudziestego ósmego września zeszłego roku. Możecie iść na stronę donald trump kropka com i dalej ten press release, który był właśnie wydany z tej okazji tego samego dnia, kiedy Donald Trump wygłosił przemówienie w, w, na Kongresie Polsko-Amerykańskim, na spotkaniu z Kongresem Polsko-Amerykańskim w Chicago. To było również ogłoszone. Ja byłam zaproszona, żeby tam być oficjalnie przedstawiona, ale to było zrobione w tak krótkim czasie, że nie mogłam dojechać. Szczególnie, że w tym samym czasie pracowałam nad przemówieniem Donalda Trumpa, które właśnie miał wygłosić w Chicago. Żeby mówić, mówić o naszej grupie i po prostu rekrutacji naszych liderów. Jak Państwo w większości wiecie, ja jestem długoletnim aktywistą Partii Republikańskiej i partycypowałam w bardzo wielu kampaniach i prezydenckich, i dla różnych senatorów i kongresmenów. Byłam bardzo wcześnie zaangażowana w kampanię Trumpa. Po konwencji republikańskiej w Cleveland właśnie skontaktowałam się z dowództwem kampanii Trumpa w Nowym Jorku i zaprezentowałam swoją grupę liderów, która właściwie już była poprzednio skontynuowana, ponieważ ja również prowadziłam takie grupy w czasie kampanii Mitta Romneya i George'a Busha. Więc początkowo to byli ci sami ludzie, potem dodaliśmy nowych ludzi.
I ci ludzie wszyscy musieli być zaakceptowani przez kampanię Trumpa i byliśmy drugą grupą po grupie katolickiej, która była ukonstytuowana jako grupa coalition z, z kandydaturą Trumpa. Chciałam powiedzieć, że nasza grupa była bardzo zróżnicowana. Z jednej strony mieliśmy starych imigrantów polskich, już tam którejś tam generacji, którzy byli aktywistami właśnie Partii Republikańskiej. Bardzo często byli to tak zwani appointees z administracji Reagana, z administracji starszego Busha i młodszego Busha, ale również mieliśmy nowych imigrantów z Polski, którzy byli chyba wszyscy legalnymi imigrantami do U S A, ale również byli bardzo aktywni w różnych or- polskich organizacjach. Trzecią częścią naszej grupy to byli Polacy w Ameryce, którzy byli delegatami na konwencję republikańską w Cleveland, którzy byli dodani przez kampanię. I właśnie chciałam podkreślić, że to, co zrobiło naszą grupą, naszą grupę tak bardzo efektywną, to było właśnie, że wszyscy ci ludzie byli bardzo aktywni we swoich środowiskach, mieli bardzo dużo kontaktów z różnymi organizacjami republikańskimi, konserwatywnymi, polskimi i działali wspólnie z tymi wszystkimi organizacjami. I Donald Trump, jak wszyscy wiemy, którzy czytają gazety, że on wyraził dużo krytycyzmu, jeżeli chodzi o NATO na początku swoich, swoich wypowiedzi wyborczych. On powiedział właśnie, że NATO jest obsolete, że jest przestarzałe i że Stany Zjednoczone płacą za obronę innych krajów i to, że to jest za darmo. Więc uważam, że moją największą kontrybucją całej tej kampanii było to właśnie, że, że ja przekazałam w stosunku do kampanii Trumpa, że jest bardzo ważne, żeby rozproszyć wątpliwości, które środowisko polsko-amerykańskie miało na temat tych wypowiedzi i właśnie przywrócić to zaufanie, żeby tu offer reassurance about U S commitment to strong NATO. I właśnie pisałam cały czas, że tak powiem, przedstawiłam Polskę jako idealnego partnera w NATO. Po, powtarzałam, że Polska właśnie płaci swoją fair share, że, że płaci właśnie tą, tą swoją część taką za utrzymanie NATO, że płaci te dwa procent swojego P K B, że wysłała żołnierzy na Bliski Wschód, że ma Counterintelligence Center, czyli Centrum Kontrwywiadu, zaakceptowała system obrony przeciwrakietowej i tak dalej. I pisałam memoranda do kampanii Trumpa, że to jest bardzo ważne i że to jest coś, co społeczeństwo polskie w Ameryce oczekuje od jego kandydatury.
I chciałam podkreślić, że oczywiście myśmy pracowali na to, żeby wygrać, żeby Donald Trump wygrał wybory prezydenckie, ale również była to bardzo ważna okazja, żeby przedstawić postulaty społeczności polsko-amerykańskiej w stosunku do Donalda Trumpa i w stosunku w ogóle do polityków amerykańskich. Uważam, że to była nasza bardzo ważna rola. I dosłownie najważniejszą rzeczą, którą zro- zrobiliśmy, to było zmienienie jego stosunku do NATO. I to było bardzo ważne. Uważam, że to było naszym największym wkładem w jego kampanię. Więc, jak powiedziałam, pracowaliśmy nie tylko nad tym, żeby podać informacje do społeczności polsko-amerykańskiej, żeby głosowano na Donalda Trumpa, ale również ja pisałam memoranda do kampanii na różne tematy właśnie bezpieczeństwa Polski, na temat czego społeczność polsko-amerykańska spodziewa się. I najważniejszą kwestią była właśnie kwestia NATO. Uważam, że była duża zbieżność z ideami Trumpa i społeczności polsko-amerykańskiej. On mówił o zapomnianych Amerykanach, o których elity nie dbają. Uważam, że Polacy bardzo się z tym identyfikowali. Były dwa ważne spotkania między kandydatem Trumpem a liderami polsko-amerykańskimi. Jedno to było właśnie spotkanie z Chicago i Trump wygłosił przemówienie, którym właśnie używał bardzo wiele z tych punktów, które ja napisałam w tych różnych memoranda do kampanii Trumpa, szczególnie jeżeli idzie o NATO. Ja tutaj mam różne właśnie takie fragmenty tego przemówienia, ale nie mamy czasu, więc każdy może to zobaczyć, jest na YouTube. Drugie ważne spotkanie było na Florydzie, na samolocie Trumpa z Jurkiem Bogdziewiczem i to było, że tak powiem, w nagrodę tego, że on właśnie zorganizował takie, taką rally dla Trumpa w klubie Sobieski w Palm Beach. Spotkali się z nim na samolocie, były piękne zdjęcia, które się wszędzie ukazały. W, w ostatnim tygodniu przed wyborami znowu prosiłam o nowych wolontariuszy, ponieważ kampania zorientowała się, że, że, że całe wybory zależą od Pensylwanii, więc rzuciliśmy i ludzie, pełno ludzi się zgłosiło w ostatnim tygodniu. Nasi wolontariusze wykonali tysiące telefonów do Pensylwanii i częściowo po polsku, <laughs> żeby ludzie w Pensylwanii głosowali na Trumpa i właśnie to było kluczem do jego zwycięstwa i ukazało się bardzo dużo artykułów w Wall Street Journal i tak dalej, właśnie jak Polacy pomogli Trumpowi wygrać tutaj w Pensylwanii.
Chciałam powiedzieć właśnie, że, że nasz komitet doradczy był bardzo efektywny i pomógł zmobilizować większość tej dziesięciomilionowej Polonii, żeby głosowała dla Trumpa i mieliśmy dużą kontrybucję właśnie w jego wyborach.